Powiedzmy sobie szczerze, od czterech miesięcy cały układ polityczny Donalda Tuska walczy o to, żeby ścisnąć dłoń komuś istotnemu z administracji prezydenta Donalda Trumpa. Karol Nawrocki pierwszy raz podczas kampanii wyborczej wyjechał do Stanów Zjednoczonych i podczas właśnie tego pierwszego wyjazdu, pierwszego dnia pobytu w Stanach Zjednoczonych, w Waszyngtonie, nie tylko uścisnął dłonie najważniejszych polityków administracji Donalda Trumpa, ale z nimi dłużej rozmawiał i to z samym sekretarzem Marco Rubio, który zresztą dzisiaj wyrasta na postać numer dwa w całej administracji ze względu na przejęcie, że tak powiem, kwestii związanych z bezpieczeństwem. No a później został Karol Nawrocki zaproszony do gabinetu prezydenta Donalda Trumpa. To jest zupełnie niesamowite wydarzenie i patrząc z punktu widzenia Donalda Tuska jest to obiektywne, obiektywna jego olbrzymia, gigantyczna porażka. Co jest jeszcze ważne, na co bardzo zwracam uwagę, Karol Nawrocki nie pojechał do Waszyngtonu z agendą jakby à rebours Donalda Tuska i jego ludzi. To znaczy nie pojechał tam z agendą opowieści o Donaldzie Tusku, o prześladowaniach, które obiektywnie też mają miejsca w Polsce, o łamaniu demokracji. Nie pojechał innymi słowy po to, żeby tam naskarżyć na Tuska. Wszyscy wiedzą na świecie i w administracji amerykańskiej, kim jest Donald Tusk, co on tutaj wyprawia w Polsce i jakie brednie na temat prezydenta Stanów Zjednoczonych wygadywał i wygaduje.